Dobra. Okej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Fajna frekwencja nam się tutaj zebrała, więc cieszę się bardzo, że mimo że jesteśmy na evencie bardzo mocno techowym, to jednak też gdzieś w waszych duszach jakaś kropla marketingowej zajawki jest. Mam nadzieję, że przez najbliższe dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści minut, w zależności od tego, jak dużo jeszcze pytań w głowach nagromadzicie, poopowiadam wam trochę o vertical video marketingu, którym się strasznie jaram e, i który trochę odświeżył moją miłość do marketingu generalnie, bo pokazał mi zupełnie nowe możliwości. Piszę o tym teraz książkę dla OnePressa, więc mam taką, jakby jestem w tej fazie takiej, wiecie, szczytowej zajawy, więc nie, nie obawiajcie się zadawać trudnych pytań, hejtować czy strzelać, bo to jest właśnie ten moment, w którym ja będę bronił tego trochę za wszelką cenę, a może różne ciekawe argumenty mi dołożycie do głowy i chociażby wasze przemyślenia również w tej książce się pojawią. Dzisiaj pogadamy sobie właśnie o rolkach w różnych miejscach, bo tak naprawdę bardzo często zaczynamy sobie od, od TikToka jako em, przestrzeni, która zapoczątkowała ten trend, ale jednak kolejne media zaczynają to implementować u siebie i tak jak, nie wiem, chociażby oczywistym będzie obecność rolek na YouTubie czy Instagramie, dzisiaj tak już na przykład wdrożenie tego na Twitchu, testowanie takiego formatu przez Netflixa czy Spotify'a, to już jest dosyć ciekawa rzecz, a możemy tam w bardzo fajny sposób i prosty sposób wykorzystać, jakby użyć tych kanałów do tego, żeby wypromować jakieś swoje konkretne usługi czy działania. Ja nazywam się Mateusz Buczkowski. Można powiedzieć, że jestem T-shape marketerem, który opiekuje się bardzo różnymi brandami, bardzo różnymi projektami i z zakresu I T, i z zakresu H R-u, i z wielu innych światów. Pracowałem między innymi z Subwayem, Bacardi, szkoliłem ludzi z Playa, więc bardzo różne te doświadczenia mam z różnych światów i je staram się jak najmocniej też przenosić do vertical video marketingu, gdzie również z wieloma markami działam. Hmm, okej. Okay. Muszę pomyśleć, w którą stronę wycelować. Chyba do ciebie. Albo i do siebie. O, dobra. Zróbmy sobie na rozgrzeweczkę takie pytanko. Kto z was już w ogóle miał takie doświadczenia, na przykład, że zainstalował TikToka? To całkiem nieźle i tak. Spodziewałem się, że będzie dużo mniej. A kto z was ma takie coś, że totalnie w ogóle nie chce tego tknąć i to jest totalny szrot, totalna kupa? To i tak całkiem was dużo jak na, w miejscu, w którym będziemy o tym gadać, bo spodziewałem się, że teraz będziecie szamać i pić kawkę, a nie słuchać jakiegoś gościa, który jest w ogóle tym zajarany, więc props dla was w ogóle, że macie zajawę. I ja dużo bardziej utożsamiam się z tą drugą grupą, jak coś. Dlaczego? Bo miałem tak samo e, przez długi, długi czas. Potem miałem ogromną falę cringe'u, nie? W sensie pierwsze sobie to zainstalowałem, zacząłem to rozkminiać, mówię, kurde, nie mogę być już takim starym trzydziestoletnim boomerem, który nie czai tego, umie tylko zrobić posta na Face'a czy Instagrama statycznego. No nie może tak być, muszę to skumać, dlaczego to tak działa. No i miałem ogromną falę cringe'u, dokładnie te emoji na twarzy, e, totalnie byłem zaorany tym, że dlaczego w ogóle kogoś jarają tańczące koty, psy i dzieci i w ogóle jakieś inne totalnie dziwne rzeczy. Tymczasem, jak się człowiek przekopie przez ten cały szrot i trochę nauczy ten algorytm nas i poznamy się trochę, tych randek będzie więcej i okaże się, że już lepiej się znamy, to nagle może się okazać, że TikTok, ale także inne wertykalne formaty, bo one działają na bardzo podobnej zasadzie, zaczną wypluwać nagle rzeczy, które realnie mają jakąś wartość, realnie są ciekawe i po chwili okaże się, że po tygodniu, dwóch, trzech spędzenia tam czasu nie widzimy już tańczących dzieci, chyba że się tym jaramy, ale może bez przesady, czy tańczących psów, a dostajemy faktycznie merytoryczny, fajny content, w którym warto się zagłębić i który być może ktoś z was wkręci na tyle, że sam będzie chciał do tego worka dołożyć coś od siebie, a zaraz powiemy sobie dlaczego. Może między innymi dlatego, że co może być dla naszego pokolenia totalnie szalone, co czwar-, cztery na dziesięć reprezentantów generacji Z używa TikToka jako pierwszego domyślnego startu w ogóle w kontakcie z internetem, czyli nie tak jak my, normalni ludzie na świecie, wpisujemy w Google, gdzie znaleźć coś, jak działa coś. Wyobraźcie sobie, że istnieją ludzie na świecie, którzy robią to chociażby właśnie na TikToku, czyli tam wpisują pewną frazę i tam poszukują tej informacji, na przykład właśnie o tym, jak wyglądają restauracje w Poznaniu i szukają sobie dobrej szamy w Poznaniu. Dla nas jest to chyba normalne, że szukamy na TripAdvisorze albo w ogóle piszemy do ziomka z Poznania, mówimy elo, dobra knajpa, gdzie iść, a są ludzie na świecie, którzy robią to na TikToku. Co więcej, Google sam też czai to coraz bardziej, dlatego wprowadził właśnie taki widget, który już coraz wyżej się pozycjonuje w serpach. Jeżeli mieliśmy piękny ranking restauracji w Poznaniu, to może się, wypozycjonowany na pierwszym miejscu, to może się okazać, że za chwilę chociażby taki widget Google'owy wyprzedzi nas na jedynce i nasz piękny S E R P pójdzie się orać i płacenie miliona złotych za linkowanie po to, żeby być na szczycie restauracji w Poznaniu, zostanie zjedzone chociażby przez takiego TikToka. Dołóżmy do tego to, to jest już totalnie szalone, wyobraźcie sobie, że są ludzie, którzy szukają newsów w tych mediach. Mediach, które znamy dobrze z tego, że są pewne, pełne fejków, deepfake'ów, różnych super dziwnych rzeczy, których nie chcemy często widzieć, a tutaj mamy do czynienia z dorosłymi osobami, a nawet jedną czwartą ludzi, powiedzmy do około trzydziestki, czyli już takimi dojrzałymi jak my, które traktują wertykale jako źródło newsów, czyli nie włączają sobie faktów czy wiadomości, co kto lubi, e, tylko odpalają sobie TikToka, rolki na Instagramie czy shorty na YouTubie po to, żeby dostać jakąś porcję informacji. I nie bez powodu rosną takie bardzo oczywiste, tradycyjne media, jak nie wiem, B B C News rosną na TikToku czy wertykalach właśnie dlatego, że tam już takich wartościowych informacji poszukujemy, ale też rosną osoby, bardzo konkretne marki osobiste. Nikt z was pewnie nie będzie znał tej osoby, bo to jest... Oj.
Czemu tak? Dobra. To nie ładuje... O. Nikt z was nie będzie znał tej osoby, bo to jest Natalia Sisik, ale wyobraźcie sobie, że jest to młoda dziewczyna, która, i której większością kontentu na TikToku jest to, że po prostu mówi news na dziś. I to jest fraza z jej wszystkich filmów. I wyobraźcie sobie, że trzy miliony ludzi obczaja to, że Natalia Sisik podaje im news na dziś i informuje ich o tym, co się wydarzyło na świecie, czyja premiera filmu na przykład nastąpiła, czy jakiegoś influencera i tak dalej, i tak dalej. Więc okazuje się, że taki B B C News, który my myślimy, kurde, każdy zna B B C, no niekoniecznie, no nagle okazuje się, że wjeżdża dziewczyna Natalia Sisik i ona robi trzy bańki followersów i ludzie rzeczywiście, młodzi ludzie, też jesteśmy młodzi cały czas, młodzi ludzie dostają od niej porcję informacji, ej, czy widziałeś wczoraj fakty? Nie. Oni mówią, ej, widziałeś newsy u Natalii Sisik. Totalny odjazd. Co jeszcze do tego? Wyobraźcie sobie, że co czwarty Polak spędza dobę na TikToku yy, miesięcznie. Jeżeli wy jesteście w tej ekipie, nie, ja nigdy nie, o skandal w ogóle totalnie nie, no to wyobraźcie sobie, że jest jakiś szaleniec na świecie, który spędza za was ten, te, dziesięć, te, te dwadzieścia cztery godziny miesięcznie, czyli nadrabia za was średnią, no nie? To jest dopiero szalone, czyli spędza tam dwa pełne dni swojego życia miesięcznie, żeby scrollować. To się dzieje i myślę, że jest to właśnie ten moment, żeby te dane wykorzystać. Dołóżmy sobie do tego wysoki wskaźnik zaangażowania, znacznie wyższy niż w innych socialach. Dołóżmy sobie bardzo fajną, długą sesję, o której wszyscy seowcy, za którego też się sam przez lata uważałem, marzyliby, żeby mieć taką sesję na, na swojej stronie W W W, jak chociażby sesja spędzona na TikToku. Fajne, bardzo miłe i pocieszające osiem minut. I dołóżmy do tego jeszcze bardzo szybką adaptację tej technologii. E, tutaj od Kurasa grafika, która mówi nam o tym, że TikTok tak naprawdę sto milionów słuchaczy zdobył zaledwie w dziewięć miesięcy i bardzo szybko sprawił, że trzymamy smartfon w dłoni i szukamy tam właśnie konkretnych informacji. W Polsce, już na naszym podwórku, jest tak, że nie można powiedzieć, że wertykale nie mają swojej mocy, bo wciąż dominującymi mediami, który, z których najczęściej korzystamy, są właśnie te, w których do tych wertykali mamy dostęp i to one gonią y, tą stawkę i wyprzedzają wszystkich innych właśnie dlatego, że bardzo mocno wydłużyły sobie sesję poprzez wertykalne formaty. No to już bardzo na konkrecie. Co warto wiedzieć o tym, żeby w ogóle wejść z usługami, szkoleniami, kursami, czymkolwiek ze świata I T na TikToka? Przede wszystkim, czy na TikToka, czy na wszelkie rodzaju, wszelkiego rodzaju wertykale. Algorytm bierze pod uwagę trzy elementy, czyli fun, kontrowersję i użyteczność. Fajnie, jeżeli nasz film, nasz materiał niesie ze sobą te trzy wartości, czyli da jakąś rozrywkę, jest faktycznie komuś potrzebny do czegoś, do wykonania tego właśnie, jak odnaleźć restaurację w Poznaniu w naszym świecie, jak przygotować stronę W W W, jak przygotować aplikację, jak dokonać jakiejś konkretnej automatyzacji. No i jest też kontrowersyjny, czyli burzy jakieś przekonania, być może burzy przekonania o jakichś finansach, może o jakichś stawkach, może o kosztach czy formie przygotowania jakiegoś materiału, produktu cyfrowego. No i te wszystkie trzy elementy odzwierciedlają się w konkretnych elementach zaangażowania. Fun, serduszko, kontrowersja, komentarz, ktoś wchodzi z nami w dyskusję i mówi: nie, wcale nie macie racji, jesteście głupkami, ja wiem lepiej. I użyteczność, zapis filmu na później, czyli zapisuję sobie go po to, żeby móc z niego, do niego wrócić, o, na przykład do zestawienia aplikacji, do stworzenia czegoś, czy do narzędzi dla U X designera. Więc wracam sobie do takiego zestawienia wtedy, kiedy jest mi to potrzebne. Kolejne dwa elementy to rewatch i watch time. Rewatch w dużym uproszczeniu to, że ym, widz wraca do tego filmu ponownie, ogląda go kilka razy pod rząd, e, więc jest taki świetny, tak merytoryczny, tak zaciekawiający, że po jednym wyłączaniu nie swajpuję go, tylko cały czas go sobie oglądam. No i watch time, czyli to, jak wiele osób zaczyna oglądać film i jak wiele osób dociera do końca. Najfajniej jest, kiedy ta, e, kiedy ta spadkowa jest jak najbardziej wypłaszczona, żeby dużo osób wchodziło i zostawało do końca, bo on jest aż tak mięsisty. Co więcej, ym, potrzebujemy tutaj bardzo często buźki i dlatego jest to bardzo często, są to bardzo często media dla marek osobistych, dużo rzadziej dla firm jako takich dużych software house'ów, dużych ekip, bo tam już ciężej o tą bardzo konkretną jedną twarz, która chce wydobyć się z tłumu i pokazać światu. Natomiast jeżeli chodzi o marki osobiste w I T, mamy tutaj świetną przestrzeń do promowania bardzo konkretnej buźki. Utożsamiamy się z tą historią, utożsamiamy się z tą osobą, chcemy obserwować tego konkretnego człowieka, a nie markę i to będzie bardzo mocno widoczne na przykład na styku budowania wertykali dla foundera i budowania wertykali dla marki. Zawsze founder to ten pojedynek wygra i jego materiały niż materiały brandowe, w których występują na przykład randomowi, totalnie losowi pracownicy. Jest to przestrzeń podobnie znana nam dobrze też z pozycjonowania i z wielu innych social mediów, że tutaj ta regularność ma ogromne znaczenie. Więc jeżeli chcemy wejść w to medium i chcemy się go nauczyć i chcemy w nim spędzić trochę więcej czasu, dowozić sobie konkretne wyniki, no to musimy pamiętać o tym, że tutaj codzienna publikacja ma absolutnie standardowe znaczenie, ponieważ algorytm uczy się tego, że jeżeli dobrał nam już fajny elektorat, znalazł ludzi, dla których generujemy ten fun, kontrowersję i użyteczność, no to e, zamienia ten, ten, zapewnia nam ten czas antenowy, ten czas emisyjny. E, I jeżeli zawsze wrzucamy film o siódmej, ósmej rano e, i zawsze dostarczamy go regularnie, no to on już wie, komu go pokazać i testuje go sobie na coraz większych grupach docelowych. Autentyczność nie do wykreowania. Jeżeli posadzimy sobie typiarza, który chce, nie wiem, wyobraźmy sobie sytuację, że mamy foundera software house'u, który siedzi i mówi, dobra, ja chcę być na TikToku i tak dalej, po czym posadzimy go w studiu i on po prostu będzie klepał z promptera teksty, które mu napisaliśmy, to prawdopodobnie się to nie uda. Chyba że to będą najgenialniejsze teksty i wypowiedzi na świecie, super, ale może niekoniecznie.
Żeby być w tej rzeczywistości, trzeba mieć trochę na to zajawę. I o tym zawsze mówię i na szkoleniach w firmach, i w takich rozmowach jeden na jeden właśnie z founderami, że to nie jest tak, że przyjdziesz do studia na jeden dzień, nagrasz sobie trzydzieści rolek, ktoś ci napisze scenariusze, ty wyjdziesz, mówisz elo, nigdy w ogóle nie wchodziłeś na TikToka, nie byłeś w, tej, w tym ekosystemie i nie wiesz w ogóle, co tam się dzieje i masz zamiar po prostu wypluć te rolki i uciekać na chatę, opiekować się dzieckiem. To tak nie zadziała, nie? Musisz być trochę wkręcony, musisz trochę spędzić czasu tych kilka randek, przeżyć yy, z wertykalami, żeby faktycznie autentycznie się w to wkręcić, mówić takim językiem, w takiej ekspresji, w takiej tonacji, takim słownictwem, jakie jest tam totalnie naturalne, żeby właśnie nie wyjść na dziada, który tylko nagrał sobie trzydzieści filmików i poszedł na chatę. Oj, czemu tak? Ło, ale, ale spoiler, spoiler alert. Dobra, dzięki. Kolejny element, pomysł versus technikalia. Jesteśmy przyzwyczajeni, jeżeli, nie wiem, robiliśmy YouTube'a dla firmy I T czy dla produktu cyfrowego, jesteśmy przyzwyczajeni, że wjeżdża mocna ekipa, która ma super cyfrówki, piękne światła, piękne tła, wszystko się zgadza, sprzęt za sto koła, nagranie jednego vloga kosztuje piętnaście koła, montaż, animacje, wszystko, bajery, szmery. Tutaj nie jest to nam wcale potrzebne. Czasem właśnie im bardziej organiczne nagranie, im bardziej zrobione z łapy, im bardziej w prosty, właśnie ten autentyczny, taki organiczny sposób, tym lepiej i tym częściej wygramy sobie z tymi wszystkimi filmami, które są takie wymuskane i wycackane do granic możliwości. No i sinusoida wyników. Jeżeli pracowaliśmy sobie w świecie S E O, jeżeli robiliśmy dla kogoś na przykład YouTube'a, to wiemy, że to sobie rośnie, tak rośnie, fajnie, skokowo, powolutku. Tutaj może być tak, że jeden nasz film genialny, o którym marzyliśmy całe życie, ma sto wyświetleń, po czym nagle ten, na którego w ogóle nie stawialiśmy, nagraliśmy go z łapy w wolnej chwili w przejściu między kawą a spotkaniem, ma nagle bańkę wyświetleń, a ten, który nagraliśmy w studiu u naszego ziomka, jest taki już troszkę bardziej wymuskany, ma dziesięć tysięcy wyświetleń. I ta sinusoida będzie sobie w taki sposób płynąć. To może być zaskakujące dla osób, które chciałyby bardziej inwestować w to medium i liczą na to, że to będzie stale rosło i zrobią ten pierwszy milion i powiedzą, dobra, teraz już pakujemy w to niesamowite ilości capacity, roboty, papy, wszystkiego, a tu nagle się okazuje, że przez najbliższe dwa miesiące ani raz ten milion nie został osiągnięty. To jest absolutnie możliwe i to, do tej sinusoidy wyników musimy się przyzwyczaić. Dobra, żeby wam znowu nie spoilerował. Moim zdaniem jest to ten moment, w którym przez ostatni rok, dwa, trzy, jak rozmawiałem z markami, bardzo często było tak, że one zastanawiały się, trochę rozeznawały, dowiadywały się, ile to kosztuje, jak się za to zabrać i tak dalej. Fajnie, ten czas już minął i to jest ten moment, w którym po prostu trzeba wziąć się do roboty i zacząć to testować. Jest to przestrzeń, w której bardzo fajnie można przetestować sobie sprzedaż produktów cyfrowych, sprzedaż usług I T w bardzo fajny, kreatywny, konstruktywny, taki kontentowy sposób, a nie tylko właśnie w formie kup pan cegłę. A już tak bardziej konkretnie, A, co jeszcze? Ważna jest też ta niska bariera wejścia, właśnie to, że nie musimy mieć genialnego sprzętu, nie musimy mieć niesamowitych materiałów, studia w firmie zbudowanego, tylko możemy mieć po prostu fajne, dobrze doświetlone biuro na chacie, w którym kręcimy sobie po prostu swoje materiały i recyklingujemy na wiele kanałów. No bo jeżeli napiszemy blog posta na stronę, pracujemy sobie nad serpami. Jeżeli wrzucimy posta na Facebooka czy Instagrama, zaraz jakiś super specjalista od sociali powie wam, że trzeba pisać inaczej posty na LinkedIna niż na Facebooka, inaczej niż na Instagrama. Pewnie coś w tym jest. Tutaj wcale niekoniecznie. Może być tak, że dobrze zmontowany film sprawdzi się w tych wszystkich kanałach równolegle, więc mamy jeden materiał, który zapewni nam widoczność w kilku różnych miejscach. No już konkretnie, co można, o czym mówić i co pokazywać w wertykalach w świecie I T. Zacznijmy od użyteczności, bo to nam będzie najłatwiej zrozumieć i najłatwiej to zrobić, bo to są bardzo często zestawienia jakichś produktów cyfrowych, wskazówki o tym, jakie kursy skończyć, żeby dojść do pewnego etapu w swojej ścieżce kariery. Będą to różnego rodzaju inspiracje pokroju, co robić, żeby być tam, jakich narzędzi się uczyć, jakie technologie poznawać, czy poradniki zakupowe, jakie kursy kupić, jakie książki, cokolwiek innego, jaki sprzęt kupić, żeby pracować na nim efektywnie. Bardzo fajnie sobie z tym radzi na przykład kanał Programowanie Biznesu, który kręci bardzo mocne liczby na super prostych, basicowych poradnikach i w ten sposób ściąga sobie ludzi do siebie na te dużo trudniejsze i bardziej wartościowe materiały, które okej, ten lejek będzie już dużo mniejszy na, na dnie, ale jednak będzie fajnie ściągał wartościowych ludzi. To też musimy pamiętać, że wszelkie wertykale jest to sama, sama możliwa góra leja. To nie jest tak, że wasze sto wyświetleń to są sami najmocniejsi founderzy i liderzy biznesu. No niekoniecznie, jest tam super szeroka grupa ludzi, którzy nigdy o was nie słyszeli, bo prawdopodobnie wielu z was nigdy nie słyszało o marce czy kanale Programowanie Biznesu, a okazuje się, że nagle jest po sto tysięcy czy po dwieście tysięcy użytkowników, którzy oglądają regularnie taką postać i jej poradniki właśnie zapisują sobie na później w formie użyteczności. Kontrowersja? Wszelkiego rodzaju historie, ciekawostki o firmach I T, jakieś historie związane z powstawaniem danej technologii. Świetna, wartościowa rzecz, e, która chociażby sprawdza się u programisty na froncie, e, który bardzo fajnie podrzuca e, różne historie biznesowe i jak widać, po, ziomek mówiący po polsku kręci sobie spokojnie po dwa, trzy, pięć milionów viewsów, totalnie organicznie, od zera, przekierowując sobie właśnie ludzi na własne kursy, na własne produkty cyfrowe. Wiadomo, jest oczywiście szansa, że z pięciu baniek typ nie wykręcił tam stu tysięcy sprzedanych kursów, ale już ten lejek fajnie nam się buduje i może się okazać, że już na przykład kilkaset czy kilkadziesiąt sprzedaży miesięcznie z generowania super prostych filmów. No mówimy tak samo jak w tamtym przykładzie. E, mówimy tutaj o O nagrywaniu ekranu, czyli super basic rzeczy, nawet bez twarzy, tylko z głosem. A tu mówimy o gościu, który siedzi u siebie na chacie w jakiś super, po prostu na, nawet nie na green screenie, tylko on sobie to chyba dokłada w ogóle w, w, w CapCucie i siedzi sobie i po prostu opowiada historię, nie? Zero rocket science, totalny basic i jest w stanie generować pięć milionów viewsów. Jeżeli ktokolwiek z was robi kampanię perfo, czy nawet prowadzi jakiegoś organika na YouTubie, czy gdziekolwiek, wie, że pięć milionów organicznych wyświetleń gdziekolwiek to jest worek sztab złota. Tutaj to po prostu przychodzi e, samo. Po odpowiedniej pracy. Fajnie też robi to X COM, ma mocną ekipę, e, która totalnie wyławia ciekawe historie. E, Ten materiał jest szczególnie fajny, bo oni odpowiadali tutaj na pytanie, jak zbudować najdroższy komputer z aktualnie dostępnych komponentów. Tutaj dziewczyna wykazała, że najdroższy komp, jaki dzisiaj stacjonarny da się zbudować chyba z ich, z ich rzeczy, kosztuje chyba sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt ka. I oczywiście, że prawdopodobnie to nie jest tak, że wszyscy rzucili się do X COMu i kupili sobie stacjonarki po sześć dych. Chociaż może, nie wiem, nie pytałem, ale sama ciekawa historia sprawia, że wciągamy się w ten film, właśnie mamy ten fun, mamy tą użyteczność, jest ta kontrowersja, bo chcemy finalnie na końcu tego filmu zobaczyć, ile kosztuje najdroższy komp zbudowany w X COMie. No i jak widać, to zostało docenione przez widzów, bo ma pół bańki organicznych wyświetleń, co jest już naprawdę na polskim rynku fajnym wynikiem. Kolejna rzecz to fun, wszelkiego rodzaju praca i klienci z przymrużeniem oka o swoich tematach, o współpracy projektowej, o współpracy w zespole. Tutaj ten worek cringe'u może być troszkę uchylony, bo w tych poprzednich raczej mamy bardzo konkretne rzeczy. Raczej każdy z nas jest w stanie opowiedzieć fajną historię, jest, jest w stanie opowiedzieć ciekawą poradnikową treść. Tutaj jest troszkę więcej cringe'u, już ta niebieska buźka z początku preski się pojawia nam trochę wokół, ale jest to do przebolenia, bo jeżeli zobaczymy, że po prostu y, mamy osobę, która y, uruchamia komuś wi- z własnej babci Wi-Fi na bazie tego, że y, odpali listwę do prądu, a przygotowała się świetnie na tą naprawę, no to może się okazać, że nie jest jakieś skandaliczne nie do zrobienia, a jednak sto tysięcy viewsów zostało wykręcone na profilu Brodatecha, dokładnie, dobrze pamiętam. E, dokładnie takim super basicowym filmikiem. Czy cringe, czy beka, trudno powiedzieć, ale jest to już jakiś tego typu format, który fajnie na TikToku się sprawdza. Wszelkiego rodzaju poradniki how to i what is, czyli to, co mówiliśmy o Google. Mamy coraz bardziej ros-, ros-, rosnący elektorat, e, ludzi, e, którzy szukają właśnie treści how to i what is właśnie w verticalach, więc jeżeli zapewnimy sobie odpowiednio wcześnie, e, porcję kontentu, która będzie evergreenowo odpowiadać na takie podstawowe zapytania, które interesują naszej firmy czy nas jako konkretnej osoby, która dowozi konkretne usługi, to możemy się bardzo fajnie zaindeksować na przyszłość, bo długość życia tych filmów jest dużo dłuższa niż w jakimkolwiek innym socialu. Na Instagramie, jeżeli wrzucimy coś na feed, znika. Wrzucimy coś na Face'a, nikt tego nie scrolluje. Wrzucimy coś na LinkedIna, może jeszcze, ale tutaj te filmy pracują nam przez długi, długi czas. I tutaj mamy chociażby przykład gościa, który robi sobie poradniki do Figmy i on cały czas, one cały czas, mimo że są opublikowane rok temu, jeszcze ma wiele materiałów z wcześniejszego czasu, one cały czas kręcą viewsy, bo są po prostu tak evergreenowo zrobione, że ludzie cały czas potrzebują takich samych treści. Wiadomo, coś się tam zaktualizowało, coś się zmieniło w toolu, jasne, ale jednak mimo wszystko pewne mechanizmy są podobne, albo jest to pretekst do nagrania na przykład sequela takiej, takiego filmu. Wszelkiego formatu live coding, bardzo fajna rzecz pod sprzedaż kursów internetowych, gdzie możemy po prostu poznać sobie człowieka, z którym będziemy się potem uczyć. Live'y niosą się bardzo fajnie na wszelkiego rodzaju wertykalach i na Instagramie, i na TikToku, i na YouTubie. One, one generują dosyć fajne viewsy i ściągają nam nowych subskrybentów na kanał. I to na, na polskim rynku jest dosyć miło przyjmowane, bo w Polsce mniej więcej połowa ludzi deklaruje, że słyszała w ogóle o live'ach i dwadzieścia procent mniej więcej brało w takim czymś udział. Może niekoniecznie live'ach koderskich, bo to są dane rozumiane szerzej, ale jednak mimo wszystko, jeżeli mamy do przygotowania materiał w takiej postaci, na której po prostu coś kodzimy i jakiś konkretny efekt nam się pojawia na ekranie, dokładamy do tego swój komentarz i odsyłamy sobie widzów na kurs, na e-booka, na cokolwiek innego, na sprzedaż jakiegokolwiek produktu cyfrowego, no to powiedzmy sobie szczerze, to też nie jest jakiś niesamowity effort, żeby taki film przygotować, a jednocześnie nawet w tym wypadku ponownie nie pokazujemy swojej twarzy, a kręcimy bardzo fajne viewsy na tym, jak w prosty sposób można stworzyć coś bardzo namacalnego i bardzo konkretnego. No i oczywiście, jeżeli te wszystkie organiczne działania stwierdzimy, że dobra, to jeszcze nie jest dla nas, po prostu chcemy mieć szybki efekt, chcemy mieć więcej leadów, chcemy mieć więcej zapytań, to po prostu możemy dopalać sobie konkretne materiały reklamowe po prostu TikTok Adsami bez aktywnego udziału budowania profilu. Te pierwsze pięć punktów totalnie organiczne budowanie profilu, można sobie coś dopalać, ale wcale nie jest to konieczne. Tutaj stricte paidowe działanie, które nam jeszcze bardziej przyspieszy wyniki lub zastąpi te wszystkie organiczne, bo stwierdzimy, że po prostu idziemy tam tylko po konkretne leady dla naszej firmy. Co więcej, bardzo często, znowu odnosząc się do działań S E O-wych, jest tak, że mamy domeny, które są wypozycjonowane od lat, tam po prostu na konkretne frazy będziemy się bić nie wiadomo jak długo i nie wygramy. Tutaj jest trochę inaczej, może się okazać, że konkurencja, która jest super mocna we wszystkich innych miejscach na świecie, dobrze wypozycjonowana i tak dalej, i tak dalej, tutaj wcale tak dobrze widoczna nie jest. I mamy te statki widmo, chociażby SpeedNet, który, który uwielbiam i z którym dużo pracowałem. No, jest to mocna ekipa z Trójmiasta, tymczasem ich TikTok ma całe czternaście obserwujących, naprawdę bardzo mocny kanał komunikacji, rozpędzają się powoli, ale jednak. No i to pokazuje, że to jest właśnie ta przestrzeń, skoro duże firmy, które mają możliwości, które mogą działać, cały czas jeszcze nie usiadły do tego mocniej, to to jest, to jest dowód na to, że to jest bardzo fajny moment na wejście do tego świata, bo właśnie nie ma tu zbyt wielu dobrych benchmarków. Zobaczcie, że wszystkie benchmarki, które wam pokazywałem, to były osoby prywatne, nie software house'y, nie jakieś ekipy cyfrowe, które robią duże rzeczy, nawet nie jakiekolwiek SaaSy i tak dalej. To były konkretne osoby, które po prostu mają zajawę. I do takiej zajawy was bardzo mocno zachęcam, bo może się okazać, że to wy jako jednostki lub wy jako wasze firmy na przykład na kolejnych edycjach, na kolejnych konferencjach będziecie takim benchmarkiem, który będzie można pokazać, bo po prostu na polskim rynku, w polskim języku nie ma ich wcale. A jeżeli jesteśmy w stanie pracować w języku angielskim, a prawdopodobnie każdy z nas to potrafi, to nie ma też żadnego problemu, żeby próbować sobie tworzyć materiały w języku angielskim czy dowolnym innym i atakować sobie wszelkie inne rynki. Jest to trochę uzależniające i to, to ostrzegam od razu. Ja się wkręciłem strasznie. Mam nadzieję, że trochę was dzisiaj też w ten świat wkręciłem, bo są to, jest to miejsce, w którym osiągamy bardzo motywujące, szybkie wyniki. Bardzo szybko dostajemy zwrotną informację, ej, tam to robisz fajnie, to są wartościowe materiały, rób tego więcej, idźmy w tą stronę, albo odwrotnie, nie, totalnie nikogo to nie jara, ma to sto viewsów i e, zero reakcji, totalnie nie idźmy w tą stronę. No i ta niska bariera wejścia, czyli właśnie to, że wchodzimy w miejsce ze smartfonem w dłoni, z jedną lampą albo nawet bez i dowozimy, jak sami widzieliście, bardzo mocne viewsy, bardzo często nieosiągalne na naszych stronach firmowych, na naszych LinkedInach, gdziekolwiek indziej. Mam nadzieję, że chociaż trochę was zajarałem. W razie czego, jeżeli będziecie chcieli ten temat poszerzyć, zapraszam do siebie na LinkedIna, tam trochę więcej tych materiałów na temat wertykali publikuję. Mam nadzieję też, że do zobaczenia w księgarniach, jak już w przyszłym roku książka się z OnePressem ukaże. I cóż, trzymam kciuki za to, żeby na kolejnych edycjach to wasze przykłady waszych firm były właśnie tutaj na tym ekranie. Dzięki wielkie.